Siema wszystkim. No to tak, w tym odcinku dzisiaj wam powiem o sytuacji, która się właśnie teraz e, toczy, czyli o moim odwołaniu e, od wyniku. E, no i po prostu wiem, co już będzie. No. Także oglądajcie ten odcinek. No to dobra, zacznijmy od tego, że dla osób, które nie wiedzą mniej więcej, o co chodzi, e, wynik walki dla wielu osób był bardzo kontrowersy-, kontrowersyjny. Sorry. <laughs> Dla mnie również. Wiele osób, tak jak ja, twierdzą, że ja wygrałem tą walkę i tak dalej, i tak dalej. Stwierdziłem, że złożę protest do tego wyniku, ponieważ e, był on nie całkiem sprawiedliwy i tak dalej, i tak dalej. Ale na ten moment już wiem, że ten protest mi się nie uda. Po prostu. Jak wiecie, yy, i w pierwszej, i w drugiej rundzie odjęli mi punkt. Co do pierwszego punktu, to uważam, że był on bardzo, ale to bardzo niesłusznie odjęty. E, na początku po walce nie wiedziałem dokładnie, czy to się tam rozegrało, e, o te niby kopnięcia w krocze, później o cios w tył głowy, który tak naprawdę padł tutaj. I wczoraj po prostu dowiedziałem się, tam oglądałem live'a po prostu Wojtka Goli i dowiedziałem się na tym live'ie, e, że, że to ani nie chodziło o kopy w jaja, ani nie chodziło o uderzenie w tył głowy, tylko po prostu chodziło o to, że zadałem cios po komendzie stop. <laughs> Dobre, co? Też wczoraj byłem bardzo zdziwiony. Oglądałem dużo razy tą akcję. Dokładnie punkt został odjęty dokładnie po tej akcji, yy, gdzie, cia-, gdzie padł niby ten cios w tył głowy. Który nie był w tył głowy oczywiście. Eee, no, ale sędzia twierdzi, że on tam krzyknął stop, chciał nas rozdzielić. Eee, no i za to i to było uznane jako faul, e, że nie przerwałem, tylko poszedł jeszcze tam cios i dlatego mi odjął punkt. I zastanawiam się, dlaczego po prostu, e, skoro tak się stało, E, tam widać całą tą akcję. Sędzia był za mną. Nie był nawet z boku, był za mną. Nie miałem szans tego widzieć w ogóle, że ani słyszeć, że on krzyczy. To był, wiadomo, była walka. E, no ciężko, jeżeli jestem w trakcie akcji i tak dalej, no to wiadomo, że skupiam się na akcji, a nie słyszy się wszystkiego, co się dzieje dookoła. No. Uważam, że takie coś jeszcze dziesięć, dziesięć czy piętnaście sekund przed końcem rundy, to powinno być upomnienie, jedziemy dalej. No. To był zawodowy pojedynek, e, nie jakiś amatorski, no i nie wiem, uważam, że to trochę była przesada. Co do drugiego punktu, e, w drugiej rundzie to też e, niby tam, dobra, nie będę tego komentował już. Moim zdaniem e, i wielu wszystkich, wielu e, ludzi, którzy e, oglądali tą walkę, nie mam innego wyjścia, jak po prostu zrobić rewanż. Bo odwołanie nie wyjdzie. Ja o tym doskonale wiem. Wiem, że nie mam szans tego zrobić, e, szczególnie po tym, co wczoraj usłyszałem. Także to jest w ogóle bez sensu. No. Co wam mam jeszcze powiedzieć? Zobaczymy, na jakich warunkach będzie rewanż. Oczywiście wiadomo, to nie będzie rewanż na następnej gali i nawet nie wiem, czy to będzie na jeszcze kolejnej. E, ponieważ jak wiecie, wyjeżdżam e, jutro w moją podróż. No i po prostu tak nie będą, nie będzie, no. Jadę, <laughs> lecę na drugi koniec świata. Będę teraz podróżował. E, do rewanżu musi dojść na sto procent. Nie odpuszczę tego. Mam nadzieję, że Alan się też zgodzi na to. Wiem, że gdzieś tam w jakimś wywiadzie mówił, że spokojnie może ze mną jeszcze raz wyjść. Może nawet wyjść na moich warunkach, bo jak wiecie, teraz wszystko było totalnie na jego warunkach, nie na moich. Zgodziłem się na wszystkie jego e, te układy, żeby to było K jeden, żeby to było w jego płaszczyźnie i tak dalej, i tak dalej. No to teraz zobaczymy, co zrobi w drugą stronę. Czy teraz przypadkiem pójdzie na moje warunki. Skoro raz już wygrał, no to czemu nie? Powinien to oczywiście zrobić. Czy do tego dojdzie i kiedy? Zobaczymy. No. I co wam mam jeszcze powiedzieć? No. Od wczoraj jestem mega <laughs> zdenerwowany, jak to oglądnąłem. No ale co zrobić? No. Niestety nie wygram tego. I o tym doskonale wiem. Dodatkowo wiecie, no, takie odwołanie to też jest, też jest jakiś tam koszt i tak dalej. Trudno. Muszę po prostu przyjąć na klatę. Wiemy wszyscy, jak jest i tak dalej. I trzeba lecieć dalej. Zresztą teraz nadchodzi dla mnie taki dobry okres, e, że zaczynam podróżować. E, będzie się dużo działo.
Kurde, nie mogę wam powiedzieć, gdzie lecę. <laughs> Dlatego proponuję, żebyście śledzili kanał cały czas. Zostawcie suba, bądźcie na bieżąco. A gwarantuję wam, że zobaczycie na pewno dużo, ale to dużo fajnych daily vlogów. Eee, czy te daily vlogi będą tak, że skrupulatnie, że będzie ich trzydzieści w miesiącu, tego dokładnie nie wiem, bo... Dobra, trzydzieści czy trzydzieści jeden. E, bo nie wiem, czy po prostu codziennie będzie co wrzucać. Będę się starał, żeby ta podróż też super przebiegała, e, żeby dużo się tam działo. No ja po prostu nie lubię się nudzić. Jestem osobą, która lubi, jak cały czas się coś dzieje. Bo siedzenie w jednym miejscu na przykład, nie wiem, dwa tygodnie zupełnie nie dla mnie. Całkowicie to nie jest mój styl. Dlatego ja co parę dni muszę się przemieszczać. Wiecie, przyjeżdżam do jednego miasta lub do jakiegoś miasteczka, zwiedzam, co mam zwiedzić, e, robię fajne materiały i jadę dalej. Nie siedzę, nie odpoczywam, bo to, to nie jest w moim stylu. Niektórzy tak mają, że po prostu lubią sobie gdzieś dłużej posiedzieć, odpocząć i tak dalej. Czekajcie, muszę tak, tak dać telefon. No ale nie ja. E, to zdecydowanie nie dla mnie. No, musiałem na chwilę przerwać, bo musiałem trochę skręcić, <laughs> bo się zamotałem. E, no, w ogóle jeszcze w tym vlogu weźcie, napiszcie na dole w komentarzach, co sądzicie o całej gali, jak wam się podobało. E, wiecie, wy to oglądaliście e, na laptopach, na telewizorach i tak dalej. Ja to widziałem trochę inaczej, bo ja to widziałem wszystko od środka. Ale muszę przyznać, że zdecydowanie naprawdę postawili wysoką poprzeczkę. Wszystko było mega fajnie przygotowane. Organizacja sto dziesięć procent. Tym bardziej jeszcze teraz w tym okresie jest jaki jest. To trzeba naprawdę im przyznać, że fajnie to wyszło. Naprawdę mega fajnie. Dlatego cieszę się, że tam wystąpiłem. No, nie ma co ukrywać. Kiedy będzie kolejny raz? Zobaczymy. No kontrakt mam jeszcze na kolejne walki, także, także na pewno mnie tam jeszcze zobaczycie. Ale teraz przyjemność. <laughs> Kurde, no. Mogę wam powiedzieć, no jaki będzie drugi kraj, który zobaczę, będzie to na pewno Kolumbia. Kolumbia jest pięknym krajem. Naprawdę interesowałem się już dużo na temat krajów, do których jadę. Wiadomo, nie jest to całkiem tak, że jakiś plan sobie mega przygotowałem i tak dalej, bo nie da się na taką długą podróż przygotować planu. Mogę jedynie tam posprawdzać, co gdzie jest w jakimś danym kraju, ale to i tak daleko do przodu nie przygotowywałem, ponieważ ee, nie wiadomo, co się stanie, no. Na dwa kraje pierwsze mam przygotowane, <clears throat> a gdzie polecę dalej? Będzie spontan, no. Co będzie otwarte, e, gdzie nie będę potrzebował żadnych tych, wiecie, pierdół robić jakichś takich z tymi obostrzeniami i tak dalej.
No i zobaczymy. Tak w ogóle postaram się jakoś w następnym odcinku, może jutro się to uda, wstawić jakieś chociaż fragmenty z walk, jakoś tam, wiecie, e, z całego, nie wiem, czy mam ponagrywane w ogóle, szczerze mówiąc, e, z tego, co tam się działo jeszcze w ciągu dnia. Nie wiem, będę musiał sprawdzić na telefonie, bo wiecie, to był też e, emocjonujący dzień. Nie wiem w sumie, czy nagrywałem. Całą walkę niestety musiałem usunąć, wiecie jak jest. E, no ale myślę, że fragmenty będę mógł wstawić, no. Fragmenty to przecież, wiecie, nie cała walka, także zobaczymy. Dobra, na sam koniec jeszcze zobaczycie e, zapowiedź kolejnej podróży. Polecam jeszcze raz śledzić kanał, na pewno nie pożałujecie. No i bądźcie tam ze mną. No i czekamy, co się dalej stanie. Pozdrawiam serdecznie, na razie.